Dzień dobry, Renata z kanału Niecodziennik. W internecie króluje już Boże Narodzenie, ale jeszcze zanim Boże Narodzenie, zanim Wigilia, to przed nami Adwent. A skoro Adwent, to dziś zapraszam Was na wykonanie prostego stroika adwentowego. Właśnie stroika, a nie wieńca, dlatego że myślę, że to jest forma łatwiejsza do wykonania dla każdego, więc jeżeli taki film Was interesuje, to zapraszam. I zobaczcie, co przygotowałam do zrobienia stroika. Oczywiście wykorzystam tylko część tego, bo oprócz dzisiejszego stroika adwentowego mam jeszcze w planie dekorację balkonu, bo jak wiecie, ja swój balkon sezonowo dekoruję, więc taki film też na pewno powstanie, więc zapraszam. I tutaj mam, popatrzcie, w tym koszu różne iglaki, szczeć, mikołajek, miesięcznice, jakiś krwawnik ususzony, kwiatostany powojnika Mackenzie. Chcę ten stroik wykonać na takiej, zobaczcie, tacy, ponieważ będę robiła ten stroik na gąbce florystycznej i chcę tę gąbkę namoczyć, bo jak widzicie, tutaj mam wszystko żywe elementy, więc żeby nie zniszczyć sobie tej tacy, wprawdzie kosztowała grosze, no ale przyda się, to chcę wysłać ją folią aluminiową, żeby zabezpieczyć tacę przed wilgocią. No i teraz zobaczmy, czy to będzie nam pasować na szerokość. O, akurat wchodzi. Myślę, że tę kostkę przetniemy tak na pół. O, jak widzicie, kostka się tnie idealnie. To nie ma z tym żadnego problemu. Jedna wejdzie nam tak, a drugą trzeba też jakoś tak mniej więcej uciąć na wymiar. O, to oczywiście zostawiam, bo mi się przyda do jakichś tam jeszcze stroików. A tutaj myślę, że to będzie akurat. Dobrze, no i teraz tę kostkę pójdę namoczyć i wracam już z mokrą gąbką. Namoczyłam gąbkę, więc możemy zabierać się do pracy. I tak myślę, że chyba trzeba zacząć od rozmieszczenia świec. Tutaj mam kupione w Pepco takie podstawy do świec. Dwie sztuki kosztowały 5 zł. Niestety nie było w tym samym kolorze już, więc jedne wzięłam czarne, drugie wzięłam takie złote. I może o tak. No i kupiłam takie świece. <clears throat> One są kupione w Lidlu. Najtańsze były, bo ten zestaw kosztował 12,99 dokładnie. Czy one mają jakieś, no delikatnie pachną taką wanilią. Ustawiłam świecę, więc teraz będziemy dekorować nasz stroik. Myślę, że tu dookoła dam gałązki tui. Te gałązki trzeba sobie przygotować i będziemy teraz właśnie tymi gałązkami dekorować nasz stroik.
No i tutaj niestety widać wyższość wiosny, lata nad tą brzydką porą roku, której nie lubię, tak jak Wam niejednokrotnie mówiłam, bo takie rzeczy to bym sobie robiła na podwórku, na słoneczku, a tak trzeba śmiecić w mieszkaniu, potem sprzątać cały ten bałagan, ale z drugiej strony to bardzo lubię robić takie stroiki adwentowe i bożonarodzeniowe, więc trudno, no, warunki może nie takie jak latem czy wiosną, ale praca bardzo przyjemna. Dookoła będę utykać tymi gałązkami z tui. Ta jest chyba taka za duża gałązka, to ją sobie tak zmniejszymy może. O, i tak z tej strony będziemy mniej więcej proporcjonalnie, równomiernie to robić. Przygotowałam sobie też tutaj różne jeszcze, zobaczcie, akcesoria do dekoracji. Zobaczę, co z tego wykorzystam. Jakieś bombki, jabłuszka, domek. W poprzednim swoim filmie pokazywałam Wam dekoracje bożonarodzeniowe, które wykonywaliśmy sami, własnoręcznie. Więc jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie do tego filmu. Link zostawię Wam w opisie, bo tam możecie zobaczyć, jakie elementy takie właśnie własnoręcznie zrobione mam w swoich zbiorach. I w kolejnych filmach będę też Wam pokazywać, jak je wykorzystam do dekoracji świątecznych, czy to w mieszkaniu, czy to na balkonie. No, chciałabym właśnie, żeby ten stroik był taki pokaźny, duży, okazały, bo chcę go ustawić tutaj właśnie na stole w pokoju, a stół jest, jak widzicie, też pokaźnych rozmiarów i chciałabym, żeby właśnie ten stroik był takim głównym elementem na stole naszym adwentowym. Na Boże Narodzenie zrobię na stół znacznie skromniejszy, mniejszy stroik, taki pewnie w jakimś naczyniu wysokim, po to, żeby nie zajmował on z kolei dużo miejsca, no bo najwięcej miejsca na stole bożonarodzeniowym będą zajmowały potrawy oczywiście, więc trzeba miejsce na stroik ograniczyć do minimum, a jednocześnie co roku taki stroik robię, bo to dodaje uroku świątecznemu stołowi, tak się mówi? Stołu? Nie, stołowi, tak? Dobrze powiedziałam. Świątecznemu stołowi. A wiadomo też, że miejsce na potrawy być musi. Ja gotuję dużo i namiętnie, więc stroik z kolei na stół bożonarodzeniowy nie może być za duży.
Już jakąś tam podstawę tego stroika mamy. Może damy troszeczkę świerku, a może sosnowe gałązki, one są takie urokliwe. O, tak, damy sosnę. Tylko oczywiście trzeba troszeczkę tutaj pooczyszczać to wszystko, bo akurat kiedy ścinałam te iglaki, padał śnieg, więc tak jak ścięłam, tak do tego kosza wpakowałam i to wszystko przywiozłam do domu. A teraz trzeba patrzeć właśnie, co się nadaje, co się nie nadaje, bo pod tym śniegiem to nie bardzo można było zobaczyć. Piszcie w komentarzach, jak u Was zima. U nas na razie jeszcze się śnieg nie stopił, jeszcze się trzyma, jest uroczo, biało, przyjemnie, bo mrozek nieduży. O, tutaj może właśnie tak damy, żeby to było taki troszkę do góry. No ładna ta sosna. Podoba mi się ten efekt. O tak, damy. O, ładna jest. Dobrze. O, tak mniej więcej symetrycznie chcę to sobie zrobić. I teraz myślę, że jeszcze wykorzystam gałązki mahonii. Bardzo lubię mahonię, już mówiłam o tym w swoich filmach na temat stroików na cmentarz, ona się świetnie sprawdza, ale też bardzo dobrze sprawdza się właśnie w takich stroikach w mieszkaniu. Te gałązki się długo ładnie trzymają, te liście są, zobaczcie, błyszczące, przecież ja ich niczym nie nabłyszczałam, a jak one pięknie lśnią, nie wiem, czy to widać. Piękne są te listki, bardzo lubię mahonię wykorzystywać w dekoracjach. Jest piękna. Jeszcze z tej strony damy. Od razu robię i się zastanawiam, jak to zrobić, bo tak jak mówię, ja sobie nie opracowałam jakiejś takiej koncepcji wcześniej. Po prostu robię to na żywioł. Zawsze tak robię wszelkie stroiki. Nie myślę wcześniej, co to ma być, jak to ma być. Lubię tak właśnie spontanicznie coś tam robić. Jeszcze myślę, że tutaj damy takie gałązki. O właśnie, żeby tutaj była taka podwójna ta gałązka. Bym chciała. O, i to tak damy sobie tutaj. Na środku mniej więcej tego stroika. O, o. Tutaj podobnie. Bardzo lubię używać w stroikach tego jałowca. Zobaczcie, jakie to są ładne gałązki. One tutaj mają takie kuleczki, które wyglądają jak bombki.
I kiedy się zetnie im tutaj ten taki pęd długi, to ten jałowiec przypomina po prostu choineczki, więc można nawet do jakiegoś stroika jako choinki właśnie powkładać ten jałowiec. I ja go właśnie mniej więcej tak tutaj wykorzystam. Tak na bokach damy takie większe gałązki, a im bliżej środka, to będę dawała takie właśnie mniejsze. O, tutaj takie właśnie ustawiam choinki. Zobaczcie, prawda, że wygląda jak choineczka. Więc teraz utykam tymi pędami jałowca. Dalej nasz stroik, już tak bardziej od góry staram się go zabudować, żeby zakryć tutaj tę gąbkę. Tutaj te gałązki tak troszkę pod skosem wbijam, to one mi tutaj tak ładnie, zobaczcie, zakrywają tą gąbkę, a jednocześnie to wygląda tak, jak tutaj byłby taki las piękny. Myślę, że to będzie fajnie tak wyglądać. O, w ten sposób, tak troszeczkę pod skosem i on tak ładnie się tu układa, ładnie zakrywa gąbkę. No nie bardzo umiem robić i mówić jednocześnie, chociaż niektórzy twierdzą, że mam podzielną uwagę, ale to nie zawsze tak wychodzi z tą podzielnością uwagi, jakby się chciało. Ale coś już tutaj nam zaczyna się pojawiać, jeśli chodzi o ten stroik, już jakoś tam coś już tu widać, jak to ma wyglądać. No i jak? Całkiem chyba nieźle to na ten moment wygląda. Myślę, żeby tutaj użyć już jakichś troszeczkę wypełniaczy. Może ten krwawnik, on jest taki, ma taki ładny kolor. Ja go jeszcze potem oprószę może śniegiem sztucznym. I ten krwawnik tutaj może by się sprawdził. Troszeczkę za długi. Tak. Jeszcze tu. I gdzie jeszcze damy? O, tutaj może tego krwawnika. Krwawnik bardzo fajnie sprawdza się w stroikach, jako właśnie taki wypełniacz. A jeszcze jak go troszeczkę oprószę śniegiem, to myślę, że w ogóle będzie wyglądał ekstra. No niestety dużo go nie mam.
Ale parę gałązek udało mi się gdzieś tam ususzyć tego krwawnika, więc ten, który mam, wykorzystam. Więc tutaj też damy takie elementy, żeby to wszystko ze sobą grało i ładnie wyglądało. O, o, dobrze. I skoro jeszcze mam tutaj odrobinę tego krwawnika, to jeszcze go troszeczkę tutaj damy z tej strony może. O, o tak, ekstra. No i teraz jeszcze może te piękne koteczki. Bardzo też lubię ich używać w dekoracjach. O, zobaczcie, jak one ładnie wypełniają tutaj te przestrzenie, a jednocześnie nadają takiej troszeczkę lekkości tej całej kompozycji. Są takie milusie. Tak, może jeszcze jeden. Gdzieś tutaj. O, żeby tak mniej więcej to było symetrycznie może. O tak. Tutaj sobie prysnęłam sprayem złotym gałązkę miesięcznicy. Nie wiem, czy to widać, że to jest posprejowane. I może tak myślę jeszcze tutaj sobie dodać właśnie troszeczkę tej miesięcznicy. Zobaczymy, czy ona będzie pasowała, czy nie. Jeżeli będzie, to będzie. Jeżeli nie, to ją do czegoś innego będzie można użyć. Tak może. O. O. Tak może niesymetrycznie ją dać, tylko w jednym miejscu. Ładnie chyba wygląda. Dobrze. I tutaj mam jeszcze kwiatostany innego powojnika, tego takiego, który na biało kwitnie latem i ładnie pachnie. I ja tak myślę, żeby go prysnąć śniegiem i może z kolei tutaj gdzieś z tej strony jako wypełniacz dać. Pójdę jeszcze po śnieg. No i porównajmy teraz, zobaczcie. To jest oprószona sztucznym śniegiem gałązka, ta bez śniegu. Zobaczcie, jak ona urokliwie wygląda, bardzo ładnie moim zdaniem. I może ją damy gdzieś tutaj na wypełnienie. O.
O. To mam tu takie bombki. To są takie styropianowe kuleczki brokatowe. Może lepiej już zostać przy tej kolorystyce takiej białej, a gdzieniegdzie tylko dać jakiś czerwony akcent w postaci tego jabłuszka, czy też może... Ja nawet, zobaczcie, nie przyklejam w żaden sposób tych kuleczek, dlatego że, tak jak mówię, ten stroik będzie stał na stole, nie mamy małych dzieci. Może tak myślę, tutaj mam takie delikatne, białe, czerwone kuleczki. One są takie niewielkie, też troszeczkę przypruszone śniegiem, więc może one by tutaj mi pasowały. Tak bardziej je skupić. O tak, taki akcent dać. O, i jeszcze gdzieś podobnie zrobić w drugim miejscu. Jakby to wyglądało. Może z tej strony, żeby to jakoś tak zrównoważyć. O, żeby to kompozycyjnie grało. Dobrze. No i nie wiem, jak te jabłuszka. Czy je gdzieś tu może dać? Też tak troszeczkę po przeciwległych stronach. No, chyba nieźle te jabłuszka wyglądają, co? Skończyła nam się pamięć w telefonie, więc musiałam trochę poczyścić. Tak w międzyczasie dodałam tutaj jeszcze kwiatostany szczeci. Zobaczcie, tak one wyglądają naturalnie, ale ja je spryskałam tym sztucznym śniegiem. To jest taki śnieg, który w Action chyba kupiłam w ubiegłym roku. I tutaj dodałam właśnie te kwiatostany szczeci. Tutaj taki ten duży i tutaj po bokach po dwa mniejsze. No i jeszcze chciałabym dodać aniołka. Gdzieś może tak tutaj. Niech nam zapowiada Boże Narodzenie. Tylko żeby on był wyżej, żeby mi się tutaj nie zapadł, to jak myślę, że może mu jakiegoś tutaj... O, tak go na patyczku może postawimy. Oj, przepraszam. I w gąbce będzie go można tutaj tak zamocować jakoś tego aniołka. Nie za wysoko? Nie bardzo widzę. Nie, dobrze jest, nie? Nie za wysoko. I myślę, że on tutaj będzie fajnie wyglądał. A teraz zobaczymy, jak w razie się podpali te świece, czy tutaj się nam nic nie spali, ale chyba nie. No i myślę, że stroik w zasadzie gotowy. Może tutaj jeszcze tylko troszeczkę dodam coś jeszcze, żeby tutaj bardziej pozakrywać ten brzeg. O.
Te sosnowe gałązki mi się podobają, bardzo ładnie one wyglądają. Rzadko sosnę używam w stroikach, a się okazuje, że ona jest taka ładna, dekoracyjna. Tak, tutaj troszeczkę jeszcze, o tak, żeby to zakryć tutaj. No i cóż, myślę, że stroik gotowy. Zaraz jeszcze tutaj uprzątniemy ładnie stół i wtedy Wam pokażemy efekt końcowy. Stroik adwentowy gotowy. Położyłam go na bieżniku, który moim zdaniem bardzo ładnie współgra z tym stroikiem, bo zobaczcie, że na bieżniku mamy motyw liści podobnych bardzo do liści mahonii. Podejrzewam, że tutaj wyhaftowany jest może ostrokrzew, plus te czerwone jagódki, które również powtarzają się w stroiku. Napiszcie mi w komentarzach, czy robicie stroiki adwentowe. Napiszcie też, jak Wam podoba się moje dzisiejsze dzieło. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie przynajmniej serduszko w komentarzu. Jak również, tak jak zawsze, proszę Was o nowe subskrypcje. W kolejnych filmach będę chciała pokazać Wam pewnie dekorację taką zimowo-świąteczną naszego balkonu, jak również inne jakieś stroiki, które będę wykonywała. Być może pojawi się też jakiś film kulinarny, taki przedświąteczny. Na dziś się z Wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia.